Ważnym elementem jest to, żeby komisja usłyszała dany tekst, który słyszy danego dnia często po dziesięć dwadzieścia razy, żeby go podać trochę inaczej, żeby ona pomyślała, jak dostać się do szkoły aktorskiej? To pytanie bardzo często słyszę od młodych adeptów tej, jakby nie patrzeć, sztuki. Odpowiedź jest na tyle skomplikowana, że z roku na rok te wytyczne są nieco inne, ale pewne rzeczy są tam stałe i postaram się je Wam teraz w kilku zdaniach przedstawić. Po pierwsze, jakie są szkoły aktorskie, teatralne w Polsce? Mamy szkołę w stolicy, w Warszawie, Akademię Teatralną. Mamy również szkołę filmową w Łodzi, mamy Akademię Sztuk Teatralnych w Krakowie oraz mamy również Akademię Sztuk Teatralnych w Krakowie, Wydział we Wrocławiu. Dodatkowo mamy jeszcze dwa wydziały lalkarskie. Jeden jest również we Wrocławiu oraz filia e, Akademii Teatralnej w Warszawie to wydział w Białymstoku. Oprócz tego jest również filia Szkoły Krakowskiej w Bytomiu, jest to Wydział Teatru Tańca, czyli mamy szkołę w Łodzi, w Warszawie, w Krakowie, we Wrocławiu jakby mamy również Wydział Lalkarski, czyli tam możemy jako dwie policzyć. Mamy Wydział w Białymstoku lalkarski oraz w Bytomiu mamy Wydział Teatru Tańca. Do szkoły teatralnej każdego roku startuje około tysiąca, być może czasami tysiąca dwustuset osób. Ile osób dostaje się na dany rok? Około dwudziestu ośmiu, dwudziestu czterech, trzydziestu w tych, w tych granicach, czyli szansa matematycznie patrząc wydaje się dość mała. Większe szanse mają z reguły faceci, bo po prostu dziewczyn więcej startuje. To jest około, myślę, że trzydzieści procent facetów i siedemdziesiąt procent dziewczyn. I jak w końcu te egzaminy wyglądają? Przede wszystkim trzeba przygotować teksty. Okej, ale jakie teksty? Każda szkoła na swojej stronie przed egzaminami ma dokładną rozpiskę, jakie teksty oczekują. Czy są to dwa wiersze z renesansu, czy jest to również monolog klasyczny, może potrzebują trzy utwory, które są prozą klasyczną. Z reguły dana szkoła ma około dwunastu tekstów, których oczekuje od kandydata, ale dokładną rozpiskę zawsze znajdziecie sobie na stronie danej szkoły. Ja sugeruję, żeby na egzaminy to trzynaście tekstów mieć około przygotowanych. Sam w tym roku przygotowuję do szkoły teatralnej kilka osób. Miałem okazję też wcześniej przygotowywać i rzeczywiście te pewne, pewne wytyczne są zawsze niezmienne. Kolejną rzeczą jest to, aby nauczyć się dwóch, na pewno dwóch utworów muzycznych. Jeden to piosenka ludowa, drugi to piosenka kabaretowa. No chyba że zdajemy również na wydziały bardziej musicalowe w Warszawie czy, czy w Krakowie. Jedną rzecz też należy wspomnieć, że w Krakowie oraz w Warszawie również jest wydział wokalno-aktorski z taką specjalnością musicalową. Dla wszystkich, którzy nie chcą zostawiać za sobą przygody muzycznej, ale chcą to po prostu połączyć z aktorstwem.
E, Z reguły uważam, że te teksty powinno się przygotowywać około siedmiu miesięcy lub ośmiu. Krócej wydaje mi się, że jest to niebezpieczne, bo jednak praca nad tyloma tekstami to jest potrzebny czas. Przy dłuższej ilości czasu uważam, że jest to już praca trochę nad czymś, co jest gotowe i to może zaszkodzić zamiast e, pomóc nam dostać się do szkoły teatralnej. Mm, jeśli chodzi o piosenki, to e, nie trzeba umieć śpiewać. To jest fakt niezaprzeczalny, bo ja śpiewać nie potrafię. Ja dostałem się do dwóch szkół teatralnych, czyli do Krakowa i e, do Łodzi. Wystarczy w miarę trafić w dźwięk i po prostu tak przekazać dany tekst piosenki, aby rzeczywiście on coś znaczył, żeby to nie były sucho podane słowa. Do tego należy być dość mocno rytmicznym i umuzykalnionym człowiekiem. Bo na przykład na egzaminach jest tak, że na pierwszym etapie mówimy e, kilka tekstów. Na przykład e, Pani Joanno, e, panie, e, panie Mateuszu, jaki pan tekst by chciał powiedzieć? Wtedy wybieramy, powiedzmy, ten swój ulubiony z tych, które przygotowaliśmy, mówimy przed komisją. Często wtedy mówią: dobrze, to w takim razie dziękujemy, potrzebujemy w takim razie jeszcze jeden z tej listy, no to może ten, niech pan powie, tego pana Tadeusza. Wtedy również mówimy ten tekst. Na tych tekstach komisja prosi nas często o małą improwizację, na przykład proszę powiedzieć ten tekst, jakby pan był na pogrzebie, albo jeżeli pan występuje w cyrku, to proszę tym tekstem powiedzieć na przykład, jak zachęcić widzów do, do kupienia biletu. Także mała improwizacja na danych tekstach, plus właśnie ta piosenka ludowa bądź kabaretowa. Pierwszy etap jest taki mocno przesiewowy, że kandydaci, którzy wedle komisji na pewno nie nadają się do tego zawodu, tam są już jakby odsiewani. W wielu szkołach też na tym pierwszym etapie jest taka weryfikacja naszego stanu uzębienia oraz tego, co tam się dzieje w naszej buzi, bo jest to nasz, jakby nie patrzeć, główny aparat komunikacji, jakim się posługujemy, więc często kandydaci pokazują, czy jest pełne uzębienie, czy nie ma aparatu. Tam logopedzi oraz osoby odpowiedzialne za wymowę i impostację słuchają kandydata, czy mówi czysto S, czy, czy mówi R, czy tam nic nie szeleści, czy jest wszystko czysto, czy ma na tyle głos donośny, aby dotrzeć do ostatniego widza na publiczności. Ja pamiętam, że naszym zadaniem było E, krzyknąć bardzo głośno, ale nie zdzierając gardła. Teraz dla dźwiękowca jest uwaga, żeby na chwilę może zdjął słuchawki, bo będzie troszkę e, głośniej. Należało krzyknąć: hop, hop, wracajcie! E, I to musiał zrobić każdy kandydat. E, dodatkowo Ja musiałem podejść do, do pani logopedy, e, wyszczerzyć ząbki i kilka zdań e, po niej powtórzyć. E, musiałem również zrobić jedną taką rzecz, która chyba mi za bardzo nie wyszła, czyli powtórzyć kroki tańca, który właśnie był przedstawiany. Byłem pewny, że tam się strasznie pogubiłem. Jak widać, chyba nie było tak źle. Plus są również etapy często fizyczne na pierwszych etapach w Łodzi. To prawie że zawsze jest pewien układ taneczny, można powiedzieć, do przygotowania, gdzie będzie pokazany przewrót w przód, przewrót w tył, mostek oraz, oraz waga. W Krakowie na przykład to było tak, że po prostu proszę pokazać przewrót w przód, przewrót w tył oraz co pan jeszcze potrafi dziwnego albo ciekawego. Ten pierwszy etap tak naprawdę ma pokazać, czy ktoś ma wyobraźnię, ktoś ma warunki fizyczne, e, głosowe do tego zawodu, żeby dopiero na późniejszym etapie ta konkurencja weszła na po prostu już inny, stricte artystyczny e, poziom. Po pierwszym etapie jest oczywiście poziom drugi, gdzie tych tekstów z reguły mówimy już o wiele, o wiele więcej. Tych zadań na tych tekstach również jest o, o wiele więcej. Na tym drugim etapie bardzo często robimy podobne rzeczy do tego, co na pierwszym, tylko o wiele więcej, na większej ilości e, tekstów. E, co ciekawe, w Łodzi mm, tych etapów jest czasami jeszcze więcej, gdzie na przykład na trzecim etapie jest monolog do kamery, gdzie jest rozmowa z dyrektorem. Także te wytyczne, tak jak już mówiłem, one są każdego roku nieco inne, zmieniają się, trzeba śledzić na stronach danej uczelni, jak to w danym roku wygląda. Ważną rzeczą jest to, aby się wyróżnić, aby spośród tych kandydatów, którzy często są podobni i wizualnie, i jakościowo, artystycznie, aktorsko do nas się wyróżnić. Więc co uważam, że mi pomogło się wyróżnić i dlaczego ja dostałem się do szkoły teatralnej? Myślę, że kilka rzeczy. Na pierwszym etapie pamiętam, że ja mówiłem o tym, jak bardzo kocham piłkę nożną, że trochę tak się śmiałem, że po to tylko zdaję, żeby dostać się do reprezentacji artystów polskich w piłkę nożną, do której jakby nie patrzeć po szkole też się dostałem. Ale kazali mi w takim razie powiedzieć tekst jak Cristiano Ronaldo, co zrobiłem, a następnie wziąć kapelusz, udawać, że jest to piłka i strzelić bramkę tym kapeluszem z rzutu karnego. Oddałem strzał, ale nie cieszyłem się. I się pytają, panie Patryku, no miał pan właśnie bramkę strzelić. No ja mówię, no ja wiem, ale to jest rzut karny, ja bardzo chciałem strzelić, ale się nie udało. Więc prawdopodobnie zrobiłem to inaczej niż dziewięć z dziesięciu osób, które po prostu były, oddały strzał i się ucieszyły. Ja stwierdziłem, że nie, pokażę, że potrafię spojrzeć na dany temat z innej perspektywy, jakby rozłożyć dany temat na czynniki pierwsze i wyciągnąć to, co jest rzeczywiście prawdą. A prawdą jest to, że rzut karny nie zawsze się strzela, co doskonale wiemy. Następnie powiedzieli, ok, panie Patryku, fajnie, już pan pokazał, że pan tak y, abstrakcyjnie myśli, ale tym razem bardzo proszę wziąć i ucieszyć się z tego rzutu karnego. Tak też zrobiłem, ale moja radość nie była, wiecie, wielka, ogromna, hura, jest, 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 nie, nie. To było takie skromne jest.
No to pytają się, panie Patryku, w takim razie to jest radość? Nie wyglądała na radość. Ja mówię, no ja rozumiem, ale po prostu to, był, to była seria rzutów karnych, to był pierwszy rzut karny z pięciu, jeszcze o niczym nie świadczył, więc ta radość była po prostu umiarkowana. Więc po raz kolejny po-, pokazałem, że troszkę jestem bezczelny może, ale pokazałem, że chcę wyróżnić się na tle innych kandydatów. W finale w Krakowie zrobiłem dwie dziwne dość rzeczy. Pierwszą było to, że musiałem powiedzieć, jak tekst Rada Małpa, że się śmieli, to jest Małpa w kąpieli, monolog pan Jowialski, jako małpa. Więc stwierdziłem, że zaryzykuję. Byłem na tyle mm, wścibską małpą, że zabrałem pani Annie Dymnej okulary ze stołu komisji, przez co dostałem w łeb. No ale małpa robi różne rzeczy, więc postanowiłem zaryzykować. I pamiętam jak dzisiaj, że następnie poszedłem do łazienki, <laughs> zestresowany, po drugim etapie, po finale. I nagle słyszę, będąc w łazience, panie Patryku, zapraszamy jeszcze raz! Ja nie wiem, o co chodzi. Szybko, wiecie, wychodzę z tej łazienki, wpadam na salę i bardzo dziwne zdanie. Panie Patryku, wszystko, co pan zrobił, ale jakby na taśmie filmowej dwa razy szybciej. Start! Ja kompletnie, wiecie, nie pamiętałem, co się dzieje, ale próbuję, pró- próbuję robić. Nie pamiętam, powtarzam, pewnie się mylę, ale robię, idę w zaparte, po prostu na pewniaka, mimo że się mylę, idę na pewniaka. Finalnie okazało się, że o to mi chodziło, żeby nawet nie wiedząc, czy się robi to dobrze, to jakby na tyle być przekonanym, że dam radę, żeby nie dać tego pokazać widowni, a w tym przypadku komisji. Także moja rada każdemu, kto zdaje, jest taka, żeby nawet jak coś się wali, nawet jak coś się sypie, nie, jedziemy na maksa. Na maksa do końca, nie dajemy po sobie zupełnie, zupełnie poznać. Ważnym elementem jest to, żeby komisja usłyszała dany tekst, który słyszy danego dnia często po dziesięć dwadzieścia razy, żeby go podać trochę inaczej, żeby ona pomyślała, ta komisja, ten człowiek inaczej myśli niż inni, ten człowiek inaczej ten tekst przygotował. Dlatego zawsze, kiedy pracuję z kandydatami, staramy się znaleźć troszkę inne podejście, co jest gdzieś inne znaczenie, żeby to nie było oczywiste. I wydaje mi się, że to jest najlepsza droga do tego, żeby ten egzamin zdać pozytywnie i stać się studentem szkoły teatralnej. Okres szkoły teatralnej bardzo mocno e, zapamiętałem pozytywnie. Miałem wspaniałą kadrę w Krakowie profesorów, więc bardzo tę te, te, te uczelnię polecam. I pamiętajcie, że to, co tutaj usłyszeliście, to bardzo mocno jest oparte na moich doświadczeniach i to, co ja dobrze pamiętam, to może być już nieco zmodyfikowane, także zajrzyjcie na strony danych uczelni i zobaczcie, jak w danym roku wygląda egzamin do danej szkoły. Trzymam za was kciuki, pamiętajcie, najważniejsze, wyróżnijcie się albo zgincie. To jest takie, takie motto, przysłowie, które rzeczywiście ma swoje odzwierciedlenie w egzaminach do szkoły teatralnej. E, mam nadzieję, że spotkamy się gdzieś na aktorskim szlaku.
A jeśli byście chcieli otrzymać kilka darmowych aktorskich materiałów prosto od Michała Czerneckiego, znakomitego aktora z naszego kursu na platformie Chcę zostać aktorstwo, to zajrzyjcie w opis tego odcinka, tam bezpłatnie możecie pobrać kilka lekcji. Wierzę, że one będą bardzo cenne dla Was w kontekście Waszego przygotowania do egzaminów do szkoły teatralnej. Powodzenia i oczywiście zapraszam do bezpłatnych lekcji.